Jak co tydzień przyszliśmy dzisiaj do naszej świątyni, aby stanąć przed Bogiem i pomodlić się, aby w czasie mszy świętej niedzielnej przeżyć swoje spotkanie z Bogiem. Przyszliśmy tutaj dzisiaj po to, aby umocnić się na co dzień, na tę codzienną drogę naszego życia, na którą Bóg nas powołał i którą kroczymy. Jesteśmy ludźmi wierzącymi, bo Jezus Chrystus jest dla nas kimś bardzo ważnym. I dlatego pamiętamy i zapadły nam w pamięć słowa z Ewangelii apostoła Jana. Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak Twoje imię wyrzuca złe duchy. Zabroniliśmy mu tego. Dostrzegamy u apostołów postawę zazdrości. Uczniowie sądzili, że o Jezusie mogą mówić tylko oni, że tylko oni mogą nauczać, bo oni chcieli mieć monopol na prawdę, nauczanie o Jezusie oraz na mądrość. Ale Jezus im odpowiada: nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie może od razu źle mówić o mnie. Bo każdy, kto nie jest przeciwko Kościołowi, a głosi Jezusa, ten na pewno jest Kościołem. Krystyna, pracownica supermarketu, do pracy codziennie dojeżdżała tramwajem. Sklep był otwarty na zmiany, a więc jechała na ranną, na popołudniową i na nocną zmianę. By nie tracić czasu w tramwaju, zawsze modliła się różaniec, bo jak każdy z nas miała wiele, wiele różnych intencji, w których prosiła Boga o pomoc, a kiedy ją otrzymywała, za tę pomoc Mu dziękowała.
Kiedyś usłyszała, jak w tramwaju starsza kobieta w sposób bardzo wulgarny przeklinała księży. W końcu nie wytrzymała i powiedziała: proszę panią, ja nie wiem, kim pani jest. Nie wiem, co panią zabolało w życiu, ale w mojej obecności nie pozwolę źle mówić o kapłanach, ponieważ dzięki kapłanowi ja po prostu żyję. Moi drodzy, opowiedziała jej, jak wpadła do studni, trzeba ją było stamtąd wyciągnąć, a potem szybko zawieźć do szpitala. To właśnie ksiądz proboszcz z jej parafii wtedy stanął obok niej i jej pomógł. I dlatego nigdy nie mówiła źle o kapłanach. Pomyślmy, bo to często umyka naszej uwagi, czy zdajemy sobie sprawę, jak wygląda dzień pracy kapłana? Niektórym się wydaje, że każdy ksiądz to już kompletnie nic nie robi. Ale to po prostu nieprawda. Bo ksiądz zajmuje się uświęceniem wiernych, codziennie przy pomocy brewiarza modli się za swoich parafian. Modli się za tych dobrych i pobożnych, którzy są jego radością i którzy są radością Boga. Ale także musi modlić się za tych, którzy od Boga odeszli, którym życie się poprzestawiało i pokomplikowało. Musimy pamiętać o tym, że to tylko jeden z wymiarów pracy kapłana, który nigdy na bezrobocie nie narzeka. A Jan XXIII mówił, że człowiek staje się wielkim tylko wtedy, kiedy klęka do modlitwy. Czy nas jeszcze dzisiaj stać na taką wielkość? Pamiętajmy o tym, że kapłan jeszcze katechizuje, Przygotowuje się do katechezy i do kazań, by potem na ambonie głupot nie opowiadać. Chodzi do chorych, załatwia wiele, wiele spraw administracyjnych. Zastanówmy się nad tym, jak my, ludzie wierzący, ludzie Kościoła, obecni na mszy świętej, o kapłanach mówimy. Zastanówmy się, jak mówimy o Jezusie, o Jego Kościele, o Jego sługach kapłanach. Czy potrafimy tak jak Krystyna księży bronić? Rzadko kapłan dzisiaj ratuje życie drugiemu człowiekowi. Ale pamiętaj o tym, że ratuje mu jego życie duchowe, kiedy w konfesjonale kreśli nad głową penitenta krzyż i wypowiada słowa: ja ci przebaczam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pamiętam, bo było to przed laty, zaraz po moich święceniach kapłańskich, wracałem pociągiem do domu. Tak się złożyło, że pociąg najechał człowieka. By nie spóźnić się na wieczorną mszę świętą, wysiadłem, by pójść na autostop. Idąc po drodze, tego, który zginął, rozgrzeszyłem, a następnie za niego odmówiłem pokutę. Kiedy wróciłem do domu, opowiedziałem o tym proboszczowi. A potem proboszcz, kiedy tego człowieka w czasie pogrzebu grzebał, na kazaniu powiedział, że nie odszedł niepojednany z Bogiem, że miał łaskę, że w tym pociągu jechał kapłan, który go w ostatniej chwili życia pojednał z Bogiem. Bo kapłan wiele razy wyrywa nas ze szponów grzechu, zła i szatana. Przez swoją modlitwę, przez pokutę oraz przez ascezę. I dlatego trzeba, abyśmy właśnie w dzisiejszą niedzielę podziękowali Jezusowi za kapłanów, dzięki którym jesteśmy ludźmi wierzącymi.
dzięki którym osiągnęliśmy zbawienie. Módlmy się za naszych spowiedników, za księży, którzy przygotowali nas do pierwszej Komunii Świętej, którzy stali przy nas, kiedy zawieraliśmy sakramentalne małżeństwa. W końcu pomódlmy się także za tego księdza, który nas rozgrzeszy, kiedy będziemy przechodzili za próg wieczności, by spotkać się twarzą w twarz z Bogiem w niebie. Amen.